A witam serdecznie. No i cóż, mamy znowu weekend. No i jak weekend, to oczywiście promocja weekendowa, kolorowy zachwyt głowy po prostu. No i cóż, no <laughs> zaczynamy tutaj. No, chciałem wam pokazać tutaj tak, no dla tych niedowiarków, co twierdzą, że no <laughs> to są bardzo proste zadania, nie wymagają niczego, prawda? No ile wyhodować jednego konia, to tam dla mnie to jak splunąć. To użyć przedmiotu z czarnego rynku z kategorii wynik, no to już jest ciekawe, nie? No bo patrzcie, tutaj, żeby wygrać 20 kuponów, ja muszę wydać, czekajcie, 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 ile? Kategoria wynik, czyli klepsydra Kronosa, kamień filozoficzny, zestaw Nyx albo muśnięcie Filotes. No, całe szczęście, że ja mam od groma tego, bo mi może i trochę zbywa, ale zauważcie, muszę wydać 60 kuponów, żeby zyskać 20. Czyż to nie rewelacyjna sprawa? No, fantastycznie, jestem po prostu ujarany. To wielkie wyzwanie, prawda? No i w wyzwaniu mam tak, no kupiłem sobie konika ze sprzedaży, pogłaskałem konika w schronisku i rozpocznij produkcję w jednym z swoich warsztatów. Najciekawsza sprawa jest taka, że w warsztatach mam <laughs> troszkę więcej rzeczy wrzuconej, więc poproszę kogoś o pomoc. Po prostu może ktoś ma wolne warsztaty, a ja będę musiał chyba ze 3 dni jeszcze czekać na warsztaty, więc proszę o pomoc. <laughs> Może ktoś się zlituje i mi pomoże. No dobra, a ile mnie to kosztowało? 5000. No dobra. Kto bogatemu zabroni? Dobra, przechodzimy do tych naszych sławetnych promocji. Pierwsza, no to ja bym na waszym miejscu jeszcze poczekał, bo jeszcze ten pył, no jak już prędzej z pyłu dostaniecie niż z rogu, ale znaczy się z runa, więc uważajcie, no ale to nie jest w promocji teraz. Promocja jest promień Heliosa. No i tak, promień Heliosa OW. Powiedzmy sobie szczerze, że mnie się nawet te promienie mi się nawet podobają. Powiedzmy są, widzicie, że nawet ich parę tutaj wrzuciłem, parę mam. Natomiast, żeby specjalnie wydawać na nie kupony, no to mnie się nie uśmiecha. Owszem, jak wpadną w jakichś promocjach i tak dalej, no to sobie wykorzystam, bo mam jeszcze chyba tam parę, czekajcie, zaraz zobaczę, ile ich mam. A 5 jeszcze mam, no to mówię. To jeszcze, no to są promienie OW Heliosa są to po prostu z innych promocji, te właśnie tła, które były w promocjach różnego rodzaju, prawda? To robione jest przez informatyków, prawda, Oliventu, tak? No, jest osobna kategoria tutaj do rankingów, jest osobna kategoria do trofeum, także, ale tak jak mówię, no ja bym nie kupował za kupony to, no a tutaj wiecie, no w tym momencie możecie sobie uzupełnić swoją kolekcję, swój ranking. No, szczerze mówiąc, to tak jak mówię, ja bym nie kupował. Jak wy macie ochotę, jak najbardziej. Ale pamiętajcie, że te kupony wam się jeszcze przydadzą, bo tak jak <laughs> mówiłem, no o te różnego rodzaju takie powiedzmy darmowe kupony będzie coraz trudniej. Tak samo jak i z VIP-em. Dobrze, co tam mamy następnego? Mamy w rogach obfitości mamy czaprak Altaira. Ja akurat czaprak mam. Z tego co pamiętam, to jak łowicie czaprak Altaira, nie dostajecie tego pyłu. Natomiast jak jest w 100%, to nie wiem, z tego względu, że ja nie będę otwierał tego rogu obfitości, mimo że mam, ale po prostu mi jest najzupełniej szkoda, ponieważ mam już czaprak i nie będę na niego wydawał bezsensownie kuponów. Natomiast legendarny Altair jest koniem legendarnym, czyli no, jest to jeden z pięciu, który daje później gwiazdę, prawda? Raz w życiu można aktywować gwiazdę. No, ale co jeszcze daje? No, daje 24 godziny członkowska w VIP. Raz na pół roku <laughs> pewnie daje, ale powiem szczerze, legendarne bardzo rzadko cokolwiek dają. Mnie na przykład, czekajcie, co ja tam mam. Zaldia dopiero raz dała te 10 kuponów. Raz, a już mam chyba ze 3 miesiące. Także, no, za dużo to nie możecie się spodziewać po tym Altairze, że często będzie ten VIP, ale on potrafi wam odblokować VIP-a, bo jak już raz VIP-a dostaniecie, to już później możecie wskakiwać na tego VIP-a. To jest jeden ze sposobów, żeby mieć możliwość dostępu do VIP-a. Jak nie umiecie sobie odblokować VIP-a, to ja pokazałem wam w serii od nowa, jak się zdobywa VIP-a na międzynarodowym na przykład.
I tam możecie sobie zobaczyć po prostu, jak otworzyć sobie VIP-a bez po prostu żadnych kłopotów. Można to sobie samemu zrobić i na dzień dzisiejszy to jest najlepsza okazja, żeby dzisiaj zacząć odblokowywać sobie na przykład VIP-a. Dobra. Co następne? Co następne? A mianowicie, aha, co jeszcze do tego Altaira? Tutaj mamy wszyscy korzystający z VIP-a, automatyczne zarządzanie przydziałem zadań. Powiem szczerze, nie pamiętam, o jaki to przydział zadań chodzi. <coughs> Przepraszam. Natomiast jest to sprawa, no pewnie chodzi tutaj o te zadania w Ojku, ale nie jestem pewny. Nie jestem pewny, dlatego też nie będę tutaj tego kontynuował. No dobra, lecimy dalej. Aha, promień Heliosa OW niestety nie da się wymienić. Zobaczcie, że nawet go tutaj nie ujęto nigdzie. Także nie można go wymieniać. Jak go macie, to po prostu dajecie na konia i do widzenia. No i chyba rzucić się. Aha, można jeszcze dać na tutaj, jak macie swoją stronkę, prawda, to jak macie tutaj UFO, to możecie dać na UFO, prawda, no i tyle, żeby komuś na przykład przekazać albo się pozbyć, prawda, jak nie lubicie. Także w ten sposób można to zrobić, w inny sposób nie można przekazać tego promienia Heliosa. No dobra, no to co dalej, co dalej, co dalej? A mianowicie wyzwanie Tytana i mamy nowego, nie nowego, ten już chyba był, Maoryskiego. Szukałem o tym Maoryskim, jest synem nieba, nieba, ojca i papieża, <laughs> matki ziemi. On i jego bracia byli jedynymi męskimi potomkami pierwotnych bóstw. On i jego bracia nie kochali swoich rodziców, ponieważ byli ciasno w przestrzeni między niebiosami a ziemią. Chciał zabić swoich <laughs> rodziców, ale powstrzymał go od tego brat Tane. Niestety nie znalazłem wymowy, bo szukałem, prawda, tutaj mam z maoryskiego wymowę. Niestety, jak wrzucimy, nie ma. Więc nie mogę <laughs> dokładnie wam powiedzieć, jak on się nazywa.
I nie będę łamał sobie też języka, bo nawet tutaj litery są takie, których po prostu nie znam. No w każdym bądź razie tejże boski, no, jest boskim bodajże wojny, z tego co wyczytałem, ale no za dobry to on nie był. <laughs> Także co on daje, ten maoryski? No tutaj macie w tych wyzwaniach Tytana, prawda? Tu już parę osób wygrało na piątym poziomie, więc w miarę jest przystępny, prawda? Piąty poziom jest do osiągnięcia dosyć, dosyć łatwo, można spróbować go złapać, bo na szóstym to jest mi najbardziej sprawia kłopot, a jeszcze bardziej jak na siódmym. Na siódmym jak już jest, to już sobie daję spokój, bo chyba parę razy tylko w życiu miałem siódmy poziom. Sorki, łyk kawki. Siódmy poziom i to w dodatku nawet z wykorzystaniem testowych. Także na piąty jest łatwo jeszcze w miarę dostępny, natomiast wyżej to już nie bardzo. Co daje ten maoryski? Maoryski, no to tutaj mamy te żółwiki oczywiście, ale zobaczcie, no ten ma 500 many trzeba uzyskać, żeby dostać piętę Achillesa. Pięta Achillesa jest to CR taki, dla mnie jest to taki poboczny, natomiast jest dodawany do zestawu Nyx, jeżeli macie VIP-a. Od razu za darmo jest dodawany, więc ponieważ ja mam dużo Nyxów, no to nie stosuję osobno pięty Achillesa. Natomiast pięta Achillesa jest przydatna dla nowych członków naszej społeczności, z tego względu, że nie trzeba patrzeć na ilość energii, nie trzeba patrzeć na czas, kiedy położyć konisia. No taki, wiecie, taki ułatwiacz. Przydatny, natomiast no, jeżeli są zaprawieni w boju gracze, no to już coraz mniej go cenią. Na wymianach, no zobaczmy wymiany może. Na wymianach i czy jest pięta Achillesa. Zobaczmy, jak tam wymiany. No mało jest wymian, prawda? No, mało ludzi chce, tak? A zobaczmy, no tak. Zobaczmy w drugą stronę.
Dużo ludzi chce sprzedać. Dosyć drogo stoją, powiedzmy sobie szczerze. Może dlatego, że nie da się tego CRK, chyba się nie da. Sprawdźmy jeszcze na czarnym rynku. Nie chcę mówić, że coś na pewno, jak nie wiem. Ha, ha, ha. Co ja nie mam? Jakiej to kategorii będzie? A tu jest pięta Achillesa. A da się kupić piętę Achillesa za 85 kuponów. Także nie jest tak drogo. Aha, to była jedna z tych zmian, co rzeczywiście, to fontannę Krezusa nadal się nie da kupić, nie? Jeszcze większy badziew. No dobra, w każdym razie da się spokojnie kupić piętę Achillesa za kupony, także no wymienić się też da. No powiem szczerze, no dupy nie urywa, no ale powiem szczerze, ja nie jestem zwolennikiem takich boskich, które dają troszkę takie trzeciego rzędu CR-ki. A moim zdaniem pięta Achillesa jest takim trzeciorzędnym po prostu CR-kiem. No, do GPK bardziej się przydaje i do boskich, żeby więcej po prostu mogły sobie koniki pohasać, pozawodać. Ależ ostatnio mało jest tych zawodów dla boskich, no to też ta pięta też traci troszeczkę na wartości. No nic, no ale jakbym miał mieć boskiego z piętą lub bez pięty, to wolałbym z, oczywiście. Także pięta jest dosyć przydatna dla mnie w tych przypadkach, natomiast dla Was może być całkiem inaczej. No nic, no i tyle mamy do powiedzenia z tej naszej promocji. Mam nadzieję, że wszystko Wam opowiedziałem. Jeszcze raz zobaczę, czy coś mi się nasunie. No nie, no wszystko. Aha, jeszcze jedna sprawa. To, że tutaj w rogu obfitości, prawda, dostaniecie ten czaprak, założycie już na jakiegoś konia jeden czaprak, jedną część z danego legendarnego, to już będziecie musieli na tym koniu uzupełnić po prostu całą legendę. Nie będziecie mogli sprzedać tego konika i nie będziecie mogli też na innego konika dać inną część po prostu tego ekwipunku. Druga sprawa jest taka, że jeżeli dacie cały ekwipunek, no to konik wam pomnoży razy 2 i ten cały ekwipunek pomnoży wam razy 2 umiejętności tego konika. Dla porównania może ja wam pokażę na przykład moje te legendy, które tutaj jeszcze mam. Bucefała mam i on miał wtedy 2692 i on miał wtedy w swojej klasie miał najwyższe PG. I tutaj widzicie, on w tym momencie miał 7,5 tysiąca umiejętności. No teraz to przeciętny konik po blupie ma tyle, nie? Tak, ale wtedy to przeważało naprawdę dużo i dużo rozet też mi zdobywał. No tych wyścigów też było tam troszkę. Wyścigi do tej pory jeszcze wygrywa, natomiast jak mówię, on był przede wszystkim dla mnie potrzebny z tego względu, że grupowo można rejestrować w ośrodku jeździeckim i to jest właśnie z tego powodu jest ta legenda dla mnie cenna. Następnym legendarnym, który mam, no to jest Zaldia. No i Zaldia już zobaczcie ma 18 tysięcy umiejętności. No to już jest przewaga, prawda? No ale robiona była dosyć niedawno, genetyka 6926, więc dosyć świeżo była robiona, więc dlatego ma tyle umiejętności. Ale tak jak mówię, normalny konik miałby połowę umiejętności, ponieważ dałem na tego konia ekwipunek Zaldi, w tym momencie już się podwoiły umiejętności. Druga sprawa, która jest ważna, żeby się nie pomylić, pamiętajcie, żeby ten ekwipunek dać już na zrobionego konia, bo w momencie jak dacie ekwipunek, przestaje działać tutaj postarzanie i wtedy będziecie musieli postarzać tego konika ho, ho, i jeszcze dłużej, z pół roku wam zajdzie. Także jak chcecie mieć dobrego boskiego do zawodów, to legendy są jak najbardziej bardzo, bardzo, bardzo dobre. No nic, dziękuję bardzo, do usłyszenia, do następnego razu.